Zaskoczeniem dla niejednego turysty jest Gołoborze, spotykane w lesie bukowo-jodłowym na terenie Nadleśnictwa Baligród. Znajdujemy się na terenie rezerwatu Gołoborze, który został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Tutaj na obszarze czternastu hektarów spotykamy rumowisko skalne utworzone z piaskowców. Jest to najniżej położone rumowisko skalne w Bieszczadach. Tu oprócz szerokiej gamy porostów, krzewinek, spotykamy wiele ciekawych i rzadkich gatunków rodzimej karpackiej flory. Spotkamy parzydło leśne, lilię złotoków, złotogłów i wiele, wiele innych gatunków. Ten rezerwat ma za zadanie również pokazywać ludziom badającym strukturę ekologicznej, strukturę ekologiczną karpackiej fauny, postępującą sukcesję ekologiczną na tym terenie. Takich gołoborzy w Łusce Bystrego spotykamy jeszcze kilka, ale ten rezerwat jest największym areałem rumowiska skalnego spotykanym w tym miejscu.